W karcie dań jest pięć zup i cztery drugie dania. Na ile sposobów można zamówić obiad składający się z jednej zupy i jednego drugiego dania? Żeby rozwiązać to zadanie, to posłużymy się po prostu podstawową taką zasadą z kombinatoryki, a mianowicie regułą mnożenia. Możemy sobie nawet narysować rysunek do tego zadania, mianowicie możemy sobie napisać, że nasz obiad musi się składać z zupy, czyli napiszemy zupa, to jest jeden składnik naszego obiadu, a drugi składnik to będzie drugie danie. Drugie danie. No i teraz mamy wybrać jedną zupę i jedno drugie danie. Na ile sposobów możemy wybrać zupę? Mamy pięć zup do wyboru, więc zupę wybieramy na pięć sposobów. No i dalej razy z reguły mnożenia, ponieważ tworzymy sobie jeden zestaw tak naprawdę składający się z zupy i drugiego dania, więc wszystkie składniki wymnażamy tutaj, razy liczba sposobów, na jaką możemy wybrać drugie danie. Mamy cztery drugie dania do wyboru, więc drugie danie wybieramy na cztery sposoby, czyli łącznie wszystkich zestawów obiadowych, jakie możemy sobie zamówić, jest pięć razy cztery, czyli dwadzieścia. Zatem prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B.